Bestialskie eksperymenty na ludziach to rzecz, która w ogóle nigdy nie powinna się wydarzyć. Niestety, podczas drugiej wojny światowej nazistowscy naukowcy torturowali w niezwykle okrutny sposób więźniów obozów koncentracyjnych, badając granice ludzkiej wytrzymałości. Dowodem na chore praktyki hitlerowskich pseudouczonych jest historia między innymi Jadwigi Dzido, o której mówiliśmy w poprzednim odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się kolejnej ofierze, Janinie Fabierkiewicz-Szyrkowej.